I tak być musi.
Już po raz 13 Miejski Ośrodek Kultury w Świdniku zaprosił dzieci i młodzież ze świdnickich placówek oświatowych do wspólnego śpiewania w celu upamiętnienia wydarzeń z 11 listopada 1918 roku. Tegoroczne przesłuchania w ramach przeglądu piosenki patriotycznej odbyły się w kościele pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Matki Kościoła. W przeglądzie udział wzięło około 200 młodych artystów, którym towarzyszyła licznie zgromadzona publiczność.
A ja nie mogę spać. Pasterki, owi a dopót miłości sercu wracała. I nie jedna wdowa, kochać by ułana, kochać by gotowa. Hej, hej, ułani! To cenimy i kochamy, to inne takie miasto ma jak ty, jak my, jak ja. To znamy, cenimy i kochamy. Czy mieszkasz w Krakowie, Łodzi czy w Warszawie, Wrocławiu, Poznaniu, Katowicach czy Warszawie? Dlaczego czy się zatrzymali? Jest jedno, co nas łączy, to nas ludzi nie ponownie życie. Raduje ponad mury, bo to nasz kraj, nasza ojczyzna, językiem jest. To tylko Polakom nasi przeznaczone. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie. Po polskiej krainie. A dopóki płynie, Polska nie zaginie. Odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułan mi wetują, serce maszerują. Śpiewam dla ciebie, dziewczyno, może tak jedno serce. Miłości szaleni żarci, miłości zabija i śnić. Miłości jak lipy uparci, jak zawsze z honorem się Czerwone maki na łące kasino. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz, łatwo je zrozumiesz.
Idą bez myślenia do tych, co mają tak za tak, nie za nie. Bez światło cienia tęskną i panie. Zaraz nocny mrok, nie wygląda jak miłosny, reuniony wróżą wzrok. Po cóż ci kochany wiecie, że do lasu idę spać, już mogę siedzieć.
Zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc, niespokojne dni.
Jest jeszcze coś, co ten kraj różni od innych.
Zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc, niespokojne dni, odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisty
Niepodległość, trudne słowo. Może ono znaczy coś ważnego w nas. Warszawo ma, o Warszawo ma, wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę. Warszawo, Warszawo ma.
By diabli wiedzą gdzie, róża czerwono, białą kwitnie, bez gdzieś w lacie, choć krucho jest.
Unosił się dym, śpiewał, że czas by Mur, oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.